Witam, z tej strony Imperialny, a to ósmy odcinek z Rise of Legends, Rise of Nation. No i będę tutaj cisnął doże w Monte Lagunę. Monte Laguna jest zamożna dzięki okolicznym bogatym złożom timonium. Importowana zmiany technologia pozwoliła niedawno na automatyzację wydobycia, dodatkowo zwiększając dochody. Zapisałem, można ruszać. W Monte Laguna zapanował chaos. Wszystkie okoliczne mechanizmy zbuntowały się przeciwko swym panom i rozpoczęły budowę innych maszyn. Nie wiem, jak to możliwe, ale musimy zbadać tę sprawę.
Monte Laguna terroryzowana jest przez urządzenia mechaniczne nieznanego projektu. Nie wiem, kto je tworzy, ani w jakim celu, ale zamierzam się dowiedzieć.
Tak. Dowiemy się z tobą, Giacomo. Dobra. Tutaj to było potrzebne. Oni są dość średni, nie? Ale oni nadrabiają ilością. I tutaj chyba było jedno miasto, więc trzeba było tak trochę ogarniać tą rozbudowę. Okej. Dobra, naprawiaj. Aj, nie zdążyłem zbudować.
Mieszkańcy Monte Laguny oddali się pod nasze zwierzchnictwo z nadzieją, że możemy ich ochronić. Musimy dowiedzieć się, skąd pochodzą te przyrządy.
Przynajmniej ta misja nie jest na czas. To jest zaleta i to duża.
Nie zostało już zbyt dużo ziemi dookoła miasta. Musimy ostrożnie planować budowę nowych dzielnic.
Tak, to prawda. Na pewno trzy, dwie kupieckie, no. To, to akurat jak w banku masz, nie? Um. Tutaj chyba stawiało się tak o. Tak.
Znaleźliśmy trzy złomowiska na szczycie góry. Ktoś wykorzystywał odpadki do budowy tych urządzeń. Ten rejon nie będzie bezpieczny, dopóki złomowiska nie zostaną zniszczone.
<laughs> Latają za tym lotnikiem wszyscy. Ile tego jest, ja cię.
To jest chore, ile tam tego biega.
Nasze siły nie są gotowe, by zaatakować górę. Potrzebujemy więcej oddziałów.
To akurat wiem. Niestety wiem. Dobra. Hmm. Kurde, już idą. No kurde, ich jest za dużo. Jeszcze stąd przyjdą i G G. Chyba wiecie co, ja tutaj muszę tą fortecę parowo walnąć, bo... Bo inaczej to lipa będzie. Przy okazji granica się powiększy, nie? No ja, ja chcę to zniszczyć jak najszybciej.
Tam w górach są dwie kompanie wydobywcze. Ci, którzy kierują nimi, to więcej niż złodzieje i rzezimieszki. Wyrżnęli prawowitych właścicieli kompanii. Czy możecie zrobić coś z tymi szumowinami?
Kurde, ten dubbing jest fajny, nie? Ja nie wiem, co to za głosy. Trochę jakby w głowie szumi. Co to może być, no ale do końca nie wiem, bo to... Na tych imionach osób dubbingujących to ja się nie, nie znam. I to tak bardzo. Ale fajne to są głosy. To robi robotę. Ja mam dwieście, sto siedemnaście. Zbuduję sobie trochę tych mechanicznych ludków. Bo tu akurat można. Zbudujemy jeszcze wiertło. Trzecią dzielnicę kupiecką i dzielnicę pałacową, nie? Co mi oni tak mocno klepią tam?
Nadal nie mam podlimitu. To dobrze. Przynajmniej tyle. Ciekawe, jak długo ta forteca da radę. Już nie za długo. Czekajcie, bo tutaj oni nie dostają wyczerpania, bo to są jednostki mechaniczne. To nie ma co się z nimi w taki sposób bawić. Ja nie wiem, tutaj to chyba bym fort zrobił, ale na to to nie mam zasobów. Bym musiał naprawdę długo czekać. Nie opłaca się zbytnio. No, fort, znaczy forteca parowa, koszt naprawy też nie jest duży, więc... Niszczyciele powietrzne by mi się przydały, wiecie?
Mamy już siły potrzebne, by zaatakować górę. Ruszajmy!
No ja bym tak tego nie określił. Zrob, z, zrobię teleskop, żeby widzieć w ogóle, co tam jest. Na te, na te o. Bo jak ja zobaczę jakąś wykokszoną armię, no to co ja tam zrobię? Szczerze. Tak bez przesady. Dobra, obracaj zwierciadło. Ach. Teraz gram kilka, kilka w ogóle misji. Ej, to dużo w sumie nie ma. Ale z drugiej strony oni potrafią chyba stędy przyjść z drugą stroną. Więc co to jest za zabawa? Dobra, ja robię miasto. Wyższy poziom. Kurde, nie mogę doczekać się Death Stranding. Tutaj tą kampanię dokończę do... Dokończę do końca. Tak, tak. To skończę tą kampanię. Myślę. A zobaczmy, ile to zada w ogóle. Ile to ma H P? Dużo? Ej, czterysta. Jakbym dał duże miasto i poziom górnictwa na kolejny, ty to może na hita bym to ściągnął. Z wyniszczenia przemysłowego. Kurde, to by było prawie jak na haksach. <laughs> No. Dobra, idą tu do mnie. Tutaj zaraz będą, no. Nie mam ten sławetny limit zasobów.
Death Stranding bym sobie pograł, kurde. Prze przez to, jak Hideo Kojima poodwalał memowo w tej drugiej części, też się chce grać w jedynkę. Oczywiście, no ta druga część wyjdzie za jakieś trzy lata na komputer, ale zawsze, nie? Y Zrobię hutę Timonium. Tu zrobię... Tak, dobra, zróbmy tak. O, to mi się wzięło. No i no muszę zrobić to jedno jeszcze. Uff, dobra, ja bym musiał fort w sumie bardziej zbudować, ale to dużo punktów kosztuje. Ale jakbym to miał na czwartym. Ale to i tak jeszcze bym musiał mieć to ulep. Dobra, to spróbuję na tym wyniszczeniu przemysłowym teraz. Tylko nie wiem, czy mi złapie trzy, czy tylko dwa. Chyba tylko dwa. Teraz łapię dwa. Chociaż może? Na trzecim poziomie się rozszerzy, więc... Tylko mówię, ciekawe, czy z- zada full H P, czy jednak nie. Dobra, to robię hutę Timonium i się nie bawi. Dobra. I... Ile to zada? <laughs> To jest piękne, nie? Nikt nie powiedział, że nie można tak przejść gry. Ej, ty chyba nie przyjdziesz do mnie, co? Ty chyba będziesz tylko po prostu tu sobie chodził, co? Ej, ej. Kup mi to, wykup mi to!
W końcu bitwa! Nigdy więcej nie chcę już widzieć kilofa!
Żadnej bitwy, gościu, posrało cię? Oho, oho. A, no i do mnie idzie. To fajnie, fajnie. Chłopa posrało, bitwę chce. Z tym czymś. Ty, bo ja chcę jeszcze to wykupić. Kurde, nie zrobię pobocznego. Jeden punkt mi spadnie. Bo ja już załatwię śmieciarza. Dobra, trudno. Nadrobię to po prostu walcząc z przeciwnikiem. Jak przeciwnik mi zajmie jakąś, jakiś teren i będę odbijał, no to wtedy za wygraną mam dwa punkty bodajże w postaci albo coś takiego. No, regenerację sobie dał. Ale dobra, bo tu forteca parowa go nieźle cierpię, więc tak naprawdę to chłop jest porobiony. Za dużo mam mechanicznych ludzi, człowieków. Kurde, oni już tu na mnie czekają, patrzcie ich. Nie wiedziałem, że tutaj jako rząd...
Jeśli wy zajmiecie się górnictwem, my zajmiemy się walką.
Whee! Trochę.
Zwycięstwo! Monte Laguna jest bezpieczna! Ale kto ponosi odpowiedzialność za to mechaniczne zło?
Zwalmy to na Doże. Co złego to Doże. <laughs> Wina Doży. No, nie pamiętałem, że jak się zniszczy tamte na górze, to... No kurde, jakbym wiedział, to może bym tak nie zrobił. Ale z drugiej strony walka by trwała nie wiadomo ile. Ej, on nie przejął tego. Ha! Gościu nie potrafi. Dobra. Tutaj mam tak, tutaj mam tak, tutaj... No nie mam. To tutaj by trzeba było. Hmm.
Daj mi tego na razie. Nie mogę tego, tego, to... Ciężki, mechaniczny człowiek. Ja bym chciał niszczyciela powietrznego. Ale z drugiej strony to też jest dobre. Te jednostki są bardzo, <laughs> bardzo dobre. Dobra. Mm. Co ja mogę tym ulepszyć? To mogę. Tych bohaterów czterech pierwszych, no to będę na pewno ulepszał, nie? Do końca. Hmm. Nie wiem, czy ja mam atakować Condottieri? Ale z drugiej strony, no, ja nie mam tam sił. Dobra, to zobaczy się na kolejnym odcinku. Niektóre są długie, niektóre są krótkie, ale no tak już jest. Na razie i cześć. Oj, nie, nie to.